W dzisiejszym odcinku coś, o czym wielu graczy marzy, śni i marzy.
Żeby nas spotkać.
500 zł za klawiaturę. Dużo, mało, o tym się za chwileczkę przekonamy i sprawdzimy, co producenci oferują nam dokładnie za 5 stówek.
A Wy będziecie mogli wybrać, która najbardziej pasuje do Waszych potrzeb. Zaczynamy! A z nami właśnie kupka klawiatur, tak to nazwijmy, do 500 zł dla tych, którzy chcą już właśnie celować w bardziej pro rozwiązania, ale oczywiście nie są to najdroższe klawiatury. A dzisiaj porównamy ze sobą Logitecha G Pro
No, ja powiem szczerze, że ta bardzo mi już się podoba, bo malutka, króciutka, wiecie, że ja mam sentyment do takich klawiaturek.
do krótkich, wiemy. To jest do tego Razer Blackwidow V3,
Będzie głośno, to na pewno.
Corsair K60 Pro RGB, no i produkt, który może być najmniej popularny, ale może to się zmieni po tym odcinku, Roccat Pyro. Słuchajcie, pierwsza klawiatura leci na stół i kilka wstępów o niej. Razer Blackwidow wersja trzecia już przed nami, to jest akurat TKL-ka i koszt tej klawiatury to około 450 zł, czyli mieści się w zakładanym przez nas budżecie.
No właśnie, ja już tutaj od razu do koszyczka Razerowi wrzucam, bo wy wiecie, że ja lubię TKL-ka, ale dość toporna.
W sensie, że dość duża.
Dość duża, niestety. Tutaj naddatek plastiku, tu naddatek plastiku, boczki jeszcze można było pół milimetra skrócić.
Czyli jednym słowem bardzo byś jeszcze obciosał tą klawiaturę i czyli ja to bym powiedział, że klasyczny Black Widow, jeżeli coś jest Black Widowką, to trochę musi jednak korespondować z tą tradycją, więc dlatego nie dziwię się, że ta klawiatura wygląda jak wygląda, chociaż może rzeczywiście gdzieś tam można by było tego plastiku zrobić mniej.
Jeszcze troszeczkę tak.
U mnie rzuca się w oczy brak kabla w oplocie i to jest coś, z czym się czasami gdzieś tam spotykamy, ale ten kabel jest taki po prostu, bym powiedział, zwykły.
No właśnie, no i obawiam się, że Razer, bo wcześniej wspomniałeś o tej tradycji sięgającej do poprzednich edycji, no i mam wrażenie, że trochę Razer chyba za bardzo czerpie z tej tradycji i przydałaby się delikatna odmiana, delikatne odświeżenie samych keycapów także.
Możliwe. Co jeżeli chodzi o wytrzymałość, tutaj jeszcze wiecie, nie będziemy nią walić o stół, ale zawsze można trochę poskręcać i posprawdzać, jak jest spasowana sama klawiatura. Nie ma żadnych tutaj skrzeków, żadnych takich rzeczy, które by odstawały lub od siebie się odseparowywały. Tutaj warto powiedzieć, że w ogóle na wierzchu jest aluminium, a łączy się to z plastikiem pod spodem, zaczynając od logo, idąc właśnie na cały spód. Tutaj nic więcej się nie dzieje, więc to by było na tyle, tylko jeszcze kwestia najważniejsza.
Podświetlenie.
Switche.
<laughs> No i właśnie wyszło, kto do czego przywiązuje najważniejszą uwagę.
Musi się świecić, musi się świecić. Podłączamy klawiaturę i sprawdzamy. No dobra, podświetlona klawiaturka już jest, no i jest to takie podświetlenie typowo razerowe. Nie za mocne, punktowe, bardzo mocno punktowe, tak żebyśmy widzieli w nocy, na jaki klawisz klikamy, ale no nie rozświetli nam to naszego biurka i stanowiska dookoła.
Kiedyś byśmy powiedzieli, że to jest top topów, teraz już możemy powiedzieć, że gdzieś pod względem podświetlenia jest to środek tabeli, jeżeli chodzi o to podświetlenie w Black Widowach. Switche autorskie Razera, tutaj mamy tą charakterystyczną zieleń, która zastępuje niebieski, bo jest to właśnie taki odpowiednik Blue Switcha. Charakterystyczny też dźwięk, który nie daje nam żadnych wątpliwości.
Że mamy do czynienia po prostu z Razerem. Tak, samo odbicie jest też bardzo mocno wyczuwalne pod palcem, więc tutaj nie mamy absolutnie żadnego problemu, żeby stwierdzić, że mamy do czynienia z klawiaturą mechaniczną. Tutaj nikogo nie oszukamy. No i faktycznie, jeżeli chodzi o ten dźwięk, jest głośno, jest głośno.
Tak, klawiatura, jeszcze warto powiedzieć, że te switche są generalnie dość wysoko osadzone, także jak się pisze, to zdecydowanie czujemy się, jakbyśmy używali.
Maszyny do pisania?
Tak, dokładnie tego słowa chciałem użyć, a w zasadzie dwóch słów. Słuchajcie, ta klawiatura idzie tu obok, bo wchodzi jej konkurentka. Przed nami klawiatura Corsair K60 Pro. To, co warto o niej powiedzieć, to cena 469 zł, czyli jak najbardziej łapie się do naszego limitu cenowego.
No i tutaj mamy klawiaturę zgoła inną od poprzedniczki. Mamy klawiaturę, która posiada sekcję numeryczną, jest już znacznie szersza, znacznie większa. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli chodzi o wysokość tej klawiatury, to tutaj mamy troszeczkę przewagę Corsaira, bo wygląda smuklej.
Zdecydowanie klawiatura jest tutaj wyrównana bardziej do klawiszy, ma sekcję numeryczną i można by powiedzieć, że bardzo klasyczna klawiatura, w której się mało dzieje takich rzeczy, które by przykuwały uwagę, oprócz jednej.
No właśnie, nie do końca bym się z Tobą zgodził, bo mamy tutaj takie białe, mleczne, puddingowe spody, jeżeli chodzi o keycapy.
No właśnie, o tym chciałem powiedzieć, że gdyby nie to, to klawiatura byłaby turbo klasyczna, ale jednak jest taki smaczek w postaci właśnie tych białych obudowań switchy.
Ja pozwolę sobie jednego zdjąć. Mamy tutaj do czynienia ze switchami o feelingu bardzo liniowym. Nie czujemy wyraźnego odbicia tego switcha i faktycznie on wchodzi tam gładziutko. Dodatkowo,
That what she said, przepraszam.
jeżeli chodzi natomiast o keycapy, mamy do czynienia z czymś naprawdę, naprawdę solidnym i twardym.
That's what she said!
That's what she said!
Skoro jesteśmy przy tych switchach, są to switche od Cherry, czyli bardzo znana marka i sprawdzona. Za to sam switch nie jest zbyt jeszcze taki bardzo popularny, bo to jest Cherry Voila Viola.
Viola, no nie mamy tutaj do czynienia z Cherry klasycznym tak zwanym. Tutaj jest to produkt nowy, który jest bardziej budżetowy, względnie nowy oczywiście.
Względnie nowy, no żeby nie było, to nie jest produkt z wczoraj, ale zdecydowanie świeży.
Tak jest. Tak jest. Produkt, który jest nieco bardziej budżetowy, natomiast jak gwarantuje producent albo jak nas zapewnia, jest to produkt wysokiej jakości.
No mamy po prostu przeskok z Razera na Corsaira i powiem Wam, że uważam, że jeżeli chcecie wybrać dobrze klawiaturę dla siebie, to tutaj bardzo by było wskazane, żebyście sami spróbowali, bo feeling jest wręcz bym powiedział trochę membranowy.
Tak, zdecydowanie tak, ale jeżeli szukacie cichego mechanika, dobrego, cichego mechanika, to wydaje mi się, że Corsair będzie produktem idealnym, bo naprawdę ta klawiatura jest ultra cichutka i ja śmiało mógłbym na nią postawić.
Coś, o czym warto jeszcze wspomnieć, to tak samo jak w Razerze jest bez oplotu kabel i to bardzo taki zwykły. To nie jest taki kabel jak w niektórych SteelSeriesach, że wydaje Ci się, że możesz całą rozdzielnię połączyć. Szczotkowane aluminium, co uważasz?
Według mnie jest to taka klasyka już, taka już totalna klasyka, była już wszędzie u każdego producenta.
Tak, uważam, że faktycznie jest to spoko, chociaż trochę zbyt przemaglowane.
Tak, czekamy na srebro albo złoto do góry jeszcze.
Złoto, złoto, zdecydowanie złoto pod spodem, nic się totalnie nie dzieje oprócz tutaj nóżek, ale sprawdźmy spasowanie tej klawiatury.
Złoto, złoto.
No, powiem Ci, sztywna na maksa.
No, Corsair jest znany z solidnych
That's what she said!
Wygiąłeś ją.
Może taka była wcześniej, ej.
Tu od spodu nic nie ma?
Na początku powiedziałem, że jest idealnie spasowana, bo spasowana jest idealnie, ale jest jeden mały problem, że ten plastik wbrew temu, co się czuje w dłoniach, jest dość elastyczny.
No tak, i łatwo wygiąć tą warstwę aluminiową.
Wiadomo, nikt tak nie gnie klawiatury jak my. Ja to zrobiłem w celach jakby sprawdzenia i trochę teraz, no, mam wyrzuty sumienia, bo ta klawiatura, no, reaguje na to. Sprawdzimy teraz podświetlenie i przejdźmy do następnej klawiatury. Włączyło się podświetlenie i muszę powiedzieć, że wygląda to bardzo fajnie.
Tak jest, zdecydowanie. Kolory są jak najbardziej mleczne, czyli coś, czego się oczywiście spodziewaliśmy.
I te animacje, które są defaultowo włączone, też bardzo przyjemne i miłe dla oka. Duży plus dla Corsaira z tej strony. Kolejny konkurent wchodzi na stół.
Ok, na naszych stołach, a tak naprawdę w mojej ręce Logitech G Pro, moi drodzy. No i ja chciałem zwrócić uwagę na jeden charakterystyczny szczegół, mianowicie macie taki oto przewód z, jak to się nazywa, widełkami, ząbki.
Ząbki.
No i tutaj w momencie, kiedy się go wkłada, to co najmniej jakbyście wkładali taki klucz nuklearny. Naprawdę emocje są potężne.
Klawiatura, która zdecydowanie też wyróżnia się wyglądem, Logitech G Pro, cena około 479 zł, czyli nadal się mieścimy, chociaż zostaje margines błędu coraz mniejszy. Klawiatura mocno budowana, robiąca wrażenie takiej, no bardzo takiej ciężkiej.
No właśnie, jak już wcześniej też wrzucałem ten kamyczek do ogródka Razera, tak tutaj do Logitecha też wrzucę, że no niepotrzebny jest ten panel przedni, no chyba że faktycznie w środku musiało się znaleźć tyle, że nie było miejsca, ale według mnie ta klawiatura mogłaby być skrócona, gdzieś tutaj umieścić logo Logitecha i wyglądałoby to znacznie, znacznie bardziej estetycznie.
No nie wiem, no wiesz, ktoś miał taką wizję i uznał, że nie wszystko zawsze musi być wyrównane do klawiszy, że trochę tej przestrzeni warto dodać i moim zdaniem wygląda to ok. Klawisze w odróżnieniu od pozostałych mocno zatopione w obudowie, nie wystające tak bardzo, gdzieś to wszystko jest tam umieszczone zgrabnie. Fajne zrobione takie piano tutaj, chociaż no jak wiemy, palcuje się piano, ale jest zrobione w takim miejscu, gdzie raczej nasze palce nie sięgają, przynajmniej wydaje mi się, że nie powinny zbyt często.
Tak jest.
Spód także dużo się nie dzieje, ale mamy podwójną możliwość regulacji, dwa rodzaje nóżek i kabel, tym razem w końcu oplot, no wyglądający solidnie, ale przede wszystkim odpinana klawiatura, tu też nie ma numpada, tak jak w Razerze, co jest właśnie częstym zjawiskiem, że jeżeli jest to TKLK, to od razu kabel jest wypinany ze względu na kwestię właśnie przenoszenia.
No właśnie, i jeszcze przejdźmy do keycapów, ponieważ te wyglądają nietypowo na tle konkurencji, są bardzo mocno matowe. To jest oczywiście znak charakterystyczny Logitecha. Wyglądają naprawdę bardzo ładnie i to rzuca się w oczy, jeszcze bez podświetlenia. Natomiast same w sobie no, nie są jakimiś królami twardości i nie są najgrubsze, jakie widzieliśmy, ale nie zakładam, że będą się łatwo niszczyć.
Ok, jeżeli mówimy już o niszczeniu, to jeszcze nim przejdziemy do...
Tylko nie zniszczaj tym razem.
No właśnie, staram się.
Ale próbujesz mocno, widzę, próbujesz mocno.
W żadnym wypadku nie można powiedzieć, że jest źle spasowana, bardzo dobrze, leży na biurku i leży dokładnie. Switche, blue switche, Logitechowskie, bardzo dobre i zobaczymy, jak to gra.
Głośno, jak na Blue Switcha przystało, ale czy tak głośno jak Razer, to sobie sprawdzimy w bezpośrednim porównaniu.
Próg aktywacji. Jest on wyraźnie odczuwalny, jest dość intensywne odbicie tego klawisza, więc jak najbardziej switche na plus. Natomiast mankamentem albo oczywiście zaletą może być dźwięk tych switchy.
Co kto lubi, sprawdźmy za to, czy mankamentem, czy plusem są podświetlenia klawiatura.
Właśnie tak. Ją dokładnie sprawdź to.
<laughs> Klawiatura już się świeci, no i mamy to klasyczne dla Logitecha już podświetlenie punktowe klawiszy, które nie jest najbardziej intensywne.
Tak?
Trochę siłą rzeczy, no bo jeśli nie rozlewa się to światło, ale uważam, że jest mega estetyczne i bardzo ładne, takie cukierkowe to wszystko.
No właśnie, jak patrzysz na Logitecha, to pierwsze co przychodzi na myśl to takie landrynki rozsypane, tak? Zgadza się?
Trochę tak.
I faktycznie tutaj się z Tobą zgadzam, to podświetlenie robi perfekcyjną robotę, pomimo tego, że jest tylko i wyłącznie albo aż punktowe, natomiast faktycznie jest intensywne, cukierkowe, wyraziste, nasycone, ładne.
Pokażmy czwartego rywala tutaj klawiatury do 500 zł. A przed Państwem Roccat Pyro, klawiatura za 449 zł, czyli delikatnie zeszliśmy w dół. Nadal oczywiście jesteśmy w naszych widełkach cenowych. Pierwsza klawiatura z podkładką pod nadgarstki.
Tak, z podkładką, która nie jest niestety na magnesy, która ma takie fizyczne wczepy.
Tak.
Troszeczkę szkoda, a troszeczkę też czasami na plus, ponieważ trudniej ją będzie gdzieś tam odczepić w momencie użytkowania czy nagłego przesunięcia, tak jak teraz to miało miejsce.
Tak, no jak przesuwamy klawiaturę, to ta podkładka idzie z nami, więc nie musimy się o to martwić. No, ale powiem Ci szczerze, to jest bardzo proste to wpinanie i nie trzeba się gimnastykować, więc czy to jest minus?
Tak? Ja się tutaj z Tobą całkowicie zgadzam. Nie, nie, absolutnie nie minus, mówię tylko, że jest dość nietypowe rozwiązanie. Jeżeli chodzi o sam kształt podkładki, wiecie, że ja nie przepadam, ja nie używam, dla mnie, ze względu na to, że ręce dość duże, jest ona zbędna, więc pozwolisz, że ja na chwileczkę ją wyczepię. No i sama klawiatura leży bardzo dobrze, jeżeli chodzi o układ dłoni i sama klawiatura też wygląda dość nietypowo.
No zdecydowanie jest to ciekawa stylistyka. Mi to przypomina trochę takie lamelki, które są swoją drogą modne do robienia w mieszkaniach. I no jest to dość ciekawe. Jest to też aluminium, gdzieś tam otoczone tym plastikiem lamelkowanym, jak to tak nazwę.
Mhm. Tak jest.
Same przyciski gładkie, pod spodem dokładnie tak samo też lamelki. Tu jednostopniowe ustawienie wysokości. Kolejny raz nie dostajemy oplotu i kabel taki zwykły, dość cienki.
No i jedyna klawiatura, która daje nam jakiś dodatkowy jakby bajer, a jest nim tutaj pokrętło, którym możemy sobie przyciszać multimedia.
Pokrętło, które dla Roccata jest już bardzo charakterystyczne i występuje naprawdę w wielu klawiaturach. Natomiast skupmy się jeszcze chwileczkę na keycapach, ponieważ one są dość mocno przypominające te od Logitecha. Faktycznie również matowe, choć nieco wyższe mam wrażenie. I jeżeli chodzi o ich twardość, wygląda to bardzo podobnie jak w Logitechu.
Jeżeli chodzi o punkt kulminacyjny, czyli switche, są to redy. Samo wykonanie, no uznawane są za nie za najwyższej półki switche i na pewno będą trochę odstawać w porównaniu do konkurencji.
No tak, tak.
Jeżeli chodzi o głos i dźwięk, nie są to najcichsze redy.
No nie są to najcichsze. Pomimo tego, że są czerwone, słychać ten dźwięk wyraźnie, natomiast bardziej chyba słychać odbijający się dźwięk, rozchodzący się dźwięk tego switcha, który się gdzieś tam odbija. No i faktycznie tutaj może być delikatne rozczarowanie, jeżeli komuś będzie zależało na ultra cichej klawiaturze, no i wybierze te czerwone switche. Ale o switchach chyba już tyle, o keycapach tyle. Sprawdźmy to, co w klawiaturze najważniejsze, czyli
Switche już mówiliśmy.
podświetlenie.
Iluminacja już na stole i kolejny raz widzę tutaj styl trochę Logitechowy.
No tak, mamy mocno punktowe podświetlenie, chociaż widzimy, że gdzieś tam pomiędzy tymi keycapami to oświetlenie się rozchodzi, ale bardzo, bardzo delikatnie.
No i tak, i w Logitechu to się zbytnio nie mogło dziać, bo był zabudowany mocno.
Dokładnie tak.
Roccat taki nie jest, ale styl podświetlenia bardzo podobny.
Natomiast jedno jest pewne, mocne, cukierkowe, punktowe podświetlenie, które zdecydowanie jest ogromnym plusem tego Roccata.
Ale teraz najważniejsze, czyli jeżeli macie dylemat, którą z tych klawiatur wziąć, bo macie budżet 500 zł, to w tym momencie wszystkie klawiatury wchodzą na stół, a my ze sobą je porównamy. Wy będziecie mogli wybrać tą, która wypada najlepiej. Wszystkie klawiatury na stole i słuchaj, w konkretnych kategoriach powiemy, jakie są nasze zdania. I zacznijmy może od wytrzymałości. Której klawiaturze byś najbardziej zaufał pod tym względem, jeżeli ktoś oczekuje, że klawiatura przeżyje z nim całe życie na przykład?
Wydaje mi się, że postawiłbym tutaj na Logitecha, choć Razer też jest silnym zawodnikiem, ale jednak Logitech wydaje się być ultramocny.
Mam takie same wrażenia, Logitech przez to swoje zabudowanie, grubą warstwę plastiku, mimo że nie ma tego metalu, ale to może działać tylko na plus, bo ten plastik jest jakby tak zlany jak jedna wielka całość i powiem szczerze, że najbardziej bym tutaj moje zaufanie wysłał. Następna rzecz, która może być najważniejsza dla wielu z Was, to
Switche.
Podświetlenie! <laughs> Dałeś się złapać we własną pułapkę.
Dobra, to podświetlenie. I tutaj muszę przyznać wyższość Corsairowi. Te białe, puddingowe, mleczne podkładeczki pod switchami prezentują się fenomenalnie i tę klawiaturę pięknie rozświetlają. No i Corsair, zrobiłeś tutaj naprawdę fenomenalną robotę, ale Logitech, świetna również robota z tym landrynkowym podświetleniem. Natomiast ja bym stawiał na Corsaira.
Ja osobiście też muszę oddać, że Corsair bardzo fajną robotę zrobił. Logitech i Roccat fajnie, delikatnie większy font ma Logitech, więc powiedziałbym, że jest tu intensywniej, jeżeli chodzi o podświetlenie, delikatnie w tym przypadku odstaje Razer. Coś, co dla Ciebie jest totalnie nieważne. Switche. Gdzie byś wiadomo, że mamy tutaj zróżnicowanie, bo mamy redy, mamy te viola.
Tak jest. Mamy tutaj blue i oczywiście unikatowe Corsairowe switche.
Słuchaj, coś, co obiecałem widzom, że porównamy głośność tych blue w Razerze i w Logitechu. No, nie ma wątpliwości, słuchajcie. Nie ma wątpliwości, że Razer jest jeszcze głośniejszy.
Nie ma wątpliwości też, że tych dwóch switchy na pewno bym nie wybrał, no i postawiłbym tutaj na Corsaira.
Tu zdecydowanie postawiłbym chyba na Razera, który jest turbogłośny, ale ma coś w sobie.
Okej.
Dwie ostatnie kategorie, jedną z nich jest design.
No i tutaj bezpardonowo od razu stawiam na Logitecha. On chyba najbardziej do mnie przemawia, taki clear, bardzo, bardzo delikatna ta obudowa jednak mimo wszystko, choć ten paseczek jeszcze bym usunął.
Ja pójdę w Twoją stronę, uważam, że to jest bardzo estetyczne i też uniwersalne rozwiązanie. Trudno, żeby się komuś to nie podobało, zrobione z dużą dbałością o szczegóły.
Ok, ostatnia kategoria to ergonomia.
Ergonomia, czyli gdzie Ci się najlepiej pisze. No ważne jest to, że w Roccacie dostajemy podkładkę. W innych z tych klawiatur tej podkładki nie dostajemy i to, co musicie wiedzieć na przykład o Logitechu, patrzcie, jak wysoko osadzona jest ta klawiatura, jak wysoko są keycapy, no w porównaniu z Roccatem, który jeszcze do tego daje nam podkładkę, no to słuchajcie, to jest różnica, myślę, że z centymetra, jak nie dwóch.
Jeżeli chodzi o tą najlepszą ergonomię dla mnie, to postawiłbym na Logitecha ze względu na TKL.
No to, co jest ważne, że Razer ma taką pochyłą strukturę, a Logitech jest raczej równo położony. No, ciężko mi jednoznacznie powiedzieć, ale chyba Razer. Takie mam wrażenie, że właśnie przez to, że jest delikatnie pod skos, to dość spoko się używa tych klawiszy. Ja jestem ciekaw, którą przede wszystkim widzowie by wzięli do domu i piszcie w komentarzach, którą, gdybyście mieli te 5 stów Byście wybrali ewentualnie jakąś swoją propozycję. Wiadomo, my musimy ograniczyć ten wybór, no bo nie chcemy, żeby odcinek trwał godzinę. A ja osobiście do domu z tych czterech wziąłbym Logitecha.
No ja również stawiam na Logitecha. Mam nadzieję, że Wy postawiliście już łapkę do góry tutaj pod filmem, tak? Mam nadzieję, że zostawiona jest i mam nadzieję, że zostawiona jest subskrypcja z dzwoneczkiem, bo już za tydzień kolejny materiał. A na dzisiaj nam pozostało się już tylko pożegnać.
Trzymajcie się i pamiętajcie, podejmujcie zawsze dobre zakupowe decyzje. Hej!
Cześć!